Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, bez wątpienia to, co chciałbym tutaj przekazać, to jest pewna materia, która może nie bezpośrednio dotyczy jednostek lekcyjnych, jeżeli chodzi o nasze zajęcia w szkołach, ale bez wątpienia jest pewną sugestią i zaproszeniem do tego, żeby przy okazji prowadzenia naszych zajęć w szkole nie zapomnieć o głównych nurtach, treściach, pewnych wartościach, w których wspólnota Kościoła uczestniczy, czy będzie uczestniczyła. A patrząc jakby od drugiej strony, to bez wątpienia jest to, to też zaproszenie do tego, abyśmy spróbowali zobaczyć, wykorzystać i jeszcze poprawić nasze zaangażowanie w życiu Kościoła poza szkołą, bo bez tego się nie da. Chciałbym rozpocząć od pewnej krótkiej refleksji nad wydarzeniami, które miały swój finał w okresie wakacji, dokładnie rzecz biorąc w drugiej połowie lipca, czyli Światowe Dni Młodzieży. Finał, bo dobrze wiemy, że to nie były tylko te dni lipca, bo rok temu, kiedy stawałem przed wami, zapraszałem do zaangażowania, do uczestnictwa i to, co się stało udziałem w naszej diecezji, patrząc tak szeroko, przy okazji dzieła Światowych Dni Młodzieży, bez wątpienia pokazuje ogromne zaangażowanie ogromnej ilości ludzi. Bez wątpienia zaczynając od tych, którzy dawali, wkładali w to całe swoje serce i niejednokrotnie cały swój czas, związani z naszym diecezjalnym Centrum Światowych Dni Młodzieży na czele z księdzem Emilem Parafiniukiem, księdzem Hubertem Walczykiem i współpracownikami kapłańskimi i świeckimi. Ale to bez wątpienia również byli koordynatorzy w rejonach, to byli koordynatorzy w parafiach, to byliście niejednokrotnie również i wy, katecheci nauczający religii. I za to wam wielkie dzięki, bo to, co stało się finałem, kiedy przyjechali goście ze świata do naszych parafii, może w wielu waszych domach również ci goście byli przyjmowani, ich przyjmowaliście. To, co było doświadczeniem w parafiach, to, co było doświadczeniem w rejonach, to, co było ostatecznie doświadczeniem w czasie centralnego wydarzenia u nas na terenie seminarium, to jest przecież ogromna zasługa właśnie wasza. Oczywiście do tego dorzućmy jeszcze to, co było doświadczeniem zapewne wielu z nas w Krakowie.
Rok te, miesiąc temu o tej porze przecież to było również, był to trzydziesty, była to sobota, było to spotkanie wieczorem już na brzegach, a przed południem o tej porze mniej więcej kończyła się msza w Łagiewnikach, której przewodniczył Ojciec Święty. I tylko w tym miejscu chciałbym zaznaczyć, że jeżeli chodzi o nauczanie, jeżeli chodzi o katechezę, jeżeli chodzi o kontakt i spotkanie, to ksiądz arcybiskup Henryk i ja byliśmy tam w Krakowie i akurat w tej samej parafii żeśmy mieli katechezę. Ja miałem w czwartek, ksiądz arcybiskup w piątek w Mistrzejowicach w parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy, o ile dobrze pamiętam, która była związana z przekazem treści, ale również i z tą częścią, kiedy obecni zadawali różne pytania. I dlatego myślę, że to jest wielka okazja do tego, żeby podziękować, ale również zobaczyć z pewnej perspektywie przyszłości. Bo bez wątpienia te trzy lata przygotowań, bez wątpienia te ostatnie tygodnie, miesiące pokazały ogromny potencjał. Ogromny potencjał, jeżeli chodzi o bardzo pokaźną grupę duchownych, bardzo mocno zaangażowanych w Światowe Dni Młodzieży, pokaźną grupę sióstr zakonnych, osób świeckich, młodych młodzieży, którzy są, którzy byli tam w Krakowie. Oczywiście, jeżeli mieliśmy okazję spotkać ich tutaj czy tam, to dobrze wiemy, że ich elitarność polega na tym, że oni nieśli w sobie ogromną otwartość, ogromną szczerość, ale wcale nie oznacza tego, że oni już wszystko wiedzieli i że to już jest wszystko na ukończeniu. To tak naprawdę niejednokrotnie przecież były okazje do bardzo wielu, bardzo głębokich refleksji, pytań, rozmów, które się tak naprawdę nie skończyły. I teraz, jeżeli w taki sposób na to popatrzymy, to to, co chciałbym tutaj przywołać w wymiarze takiego mojego drugiego punktu, informując o nowej jakby konstrukcji, nowym układzie Wydziału Duszpasterstwa Młodzieży w naszej diecezji, to jest między innymi efekt właśnie tych miesięcy i ostatnich lat, a jednocześnie zaproszenie. Oczywiście te osoby, które tu przywołam, tych kapłanów, oni są tymi, którzy będą, liczę na to i o to proszę was, będą tymi, którzy będą występowali z pewnymi propozycjami, będą stawali również z pewną ofertą do współpracy na poziomie parafii, na poziomie szkoły, na poziomie dekanatów czy całej naszej diecezji, bo przecież w taki sposób się to będzie realizowało, ale z drugiej strony To będzie tylko wtedy miało głęboki sens, jeżeli rzeczywiście będzie potwierdzone naszą otwartością i naszą współpracą. I tutaj tymi osobami są, jeżeli chodzi o duszpasterza młodzieży, będzie to ksiądz Michał Dziedzic. Jeżeli chodzi o duszpasterza do spraw sportu, to jest może szczególnie związane z grupami ministranckimi na tym etapie, ale nie tylko, ksiądz Hubert Walczyk, duszpasterz harcerzy, ksiądz Arkadiusz Lao, duszpasterz służby liturgicznej ksiądz Łukasz Krupa, duszpasterz lektorów, ceremoniarzy i nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętych, no to już jest raczej półka wiekowa pozaszkolna. Ci nadzwyczajni szafarze to ksiądz Konrad Biskup, duszpasterz akademicki ksiądz Janusz Kopczyński i duszpasterz do spraw powołań ksiądz Emil Parafiniuk, który ja tylko przywołam, może szczególnie w tym gronie. Ksiądz Emil jest sekretarzem naszej Krajowej Rady Duszpasterstwa Powołań przy Konferencji Episkopatu Polski, ale w ostatnich miesiącach również został wybrany koordynatorem Europejskiej Rady Powołań i jest sekretarzem do spraw powołań kapłańskich Rady Konferencji Episkopatów Europy. Dlaczego to zaznaczam? Bo, moi drodzy, oczywiście to moje wystąpienie tutaj nie jest związane od razu z przekazaniem pełnej informacji, bo to, co za chwilę dodam, jakby w trzecim bloku moich refleksji, to jest tylko przypomnienie pewnych nurtów, w których uczestniczymy, pewnych treści duszpasterskich, ale jednocześnie i zachęta czy poinformowanie o tym, co jest przed nami. A to biorąc pod uwagę akurat naszą społeczność, biorąc pod uwagę osoby poddane naszej opiece, dzieci i młodzież, właśnie będzie się realizowało zasadniczo w ramach właśnie tego Wydziału Duszpasterstwa Młodzieży. Dobrze wiemy, że to się będzie potem przekładało na rodziców, to się będzie przekładało na różne inne formy zaangażowania, ale bardzo proszę o to, aby mieć tę otwartość. Oczywiście tutaj do tej grupy Wydziału Duszpasterstwa jeszcze chciałbym dodać, chociaż oni nie zostali tu wspomnieni, mianowicie ci, którzy są opiekunami kół Żywego Różańca, dziecięcych i młodzieżowych. Dziecięcych to jest ksiądz Paweł Bąk, młodzieżowych to jest ksiądz Tomasz Bobel. Ja za chwilę jeszcze o nich wspomnę. I teraz, jeżeli chodzi o to, w czym już uczestniczymy i do czego, o czym nie powinniśmy zapominać, jeżeli chodzi o nasze zaangażowanie i to, co jest przed nami. To, w czym uczestniczymy, to przypominam, mamy ciągle w ramach roku duszpasterskiego ten rok chrzcielny.
które ma to piękne hasło Nowe życie w Chrystusie, ale na pewno warto również jeszcze na, tych, na tym finale tego roku nie zapominać o tych treściach chrzcielnych, biorąc pod uwagę różne nasze już doświadczenia z minionych miesięcy, które mamy. Przeżywamy rok miłosierdzia nieustająco i to jest to doświadczenie, które warto rzeczywiście podtrzymać. Ale to, co jest przed nami, to przypominam, informuję, że po pierwsze no, od Adwentu rozpoczniemy kolejny rok duszpasterski, który jest tym ostatnim w tym takim czteroletnim układzie i który jest związany z takim zawołaniem, hasłem idźcie i głoście. Ja tutaj przypominam, prezentuję te materiały, które przygotowuje Komisja Duszpasterstwa Konferencji Episkopatu Polski. One zostały przekazane na każdą parafię. Tutaj akurat na samym początku tych materiałów, po słowie wstępnym arcybiskupa Gądeckiego i pewnym słowie wprowadzającym, są informacje na temat religii w szkole i pewnych propozycji i zachęt dla nauczających religii w szkole. Myślę, że warto do tego sięgnąć, już nie mówiąc o tym, że przy tej okazji również jako delegat episkopatu do spraw powołań bardzo serdecznie zachęcam nie tylko do korzystania z materiałów przygotowanych na tydzień modlitw o powołania, ale teraz za chwilę będzie tydzień wychowania i te materiały są przekazywane. Oczywiście one mają jeden podstawowy minus, są przygotowywane w formie ofoliowanej. Jest dość ciekawym doświadczeniem, kiedy się jest kilka tygodni czy miesięcy później w parafii, gdzieś w zakrystii widać te materiały, ale żeby się dobrze zachowały, one są ciągle w folii. Proszę się nie martwić, za rok będą następne, nowe. Można je rozpakować, można z nich skorzystać. I taka jest sytuacja również i z tym. Można różne rzeczy przygotowywać, to co tutaj pani Krystyna mówiła, ja uspokajam. Na pewno pani obecność nie jest dłuższa niż dwadzieścia pięć lat, bo diecezja na razie jeszcze nie ma tyle. Ale to są właśnie te przecież te sytuacje. Mogą być fantastyczne programy, mogą być fantastyczne propozycje, mogą być pewne sugestie, ale to od nas zależy, na ile my będziemy chcieli z nich skorzystać. A już ja nie mam żadnej wątpliwości, że to jest wasze doświadczenie, wasza mądrość i dojrzałość, biorąc pod uwagę to, w jaki sposób to wykorzystać, włączyć, gdzieś adoptując to do własnych realiów szkoły i tego wszystkiego, w czym uczestniczycie. Tutaj, jeżeli chodzi o to, co przed nami jeszcze, to może będzie to zaskoczenie, może te informacje jeszcze żeście nie słyszeli, ale Konferencja Episkopatu Polski przyjęła, że będziemy przeżywali w związku z setną rocznicą śmierci świętego brata Alberta rok brata Alberta, który się rozpocznie dwudziestego piątego grudnia tego roku i będzie trwał do kolejnego Bożego Narodzenia.
Chyba nie ma żadnej wątpliwości, że to jest niesamowita refleksja i wielka okazja, po pierwsze do wdzięczności za wasze zaangażowanie w szkolne koła Caritas, ale i zaproszenie do tego, aby te koła powstawały, żeby one żyły. W wielu parafiach rzeczywiście to fantastycznie działa. Kiedy ja jeszcze byłem proboszczem w katedrze, kiedy było przygotowanie do bierzmowania, żeśmy proponowali gimnazjalistom jakąś pomoc w, szko- w parafialnym zespole Caritas, wolne w wymiarze ich osobistego zaangażowania. Potem się okazało, żeśmy zrobili im dobrze, bo oni mogli w oparciu o zaświadczenia, które szkolne koło Caritas przedstawiało, umieścić taki zapis na świadectwie gimnazjalnym, że byli właśnie wolontariuszami. Tutaj się łączą te, te sprawy. W każdym razie zaznaczam, to jest. Jeżeli chodzi o to, co jest przed nami jeszcze, i tutaj od razu zaproszenie odnośnie księdza Pawła Bąka i księdza Tomka Bóla. Mianowicie siedemnastego września w Ząbkach w parafii Miłosierdzia Bożego będzie miało miejsce spotkanie w naszych diecezjalnych kół dziecięcych i młodzieżowych Żywego Różańca. Właśnie w tej parafii to spotkanie się zaczyna o dziewiątej trzydzieści, msza święta będzie o jedenastej trzydzieści, po mszy świętej taka część wspólnotowa związana z agapą dla dzieci i młodzieży. Tych wspólnot już trochę jest w naszej diecezji, bez wątpienia niesamowicie dynamicznie się rozwijają ciągle rodzinne koła i stanowe, ale bardzo proszę, jeżeli są takie koła dziecięce czy młodzieżowe, bardzo proszę nie zapomnieć o tym siedemnastego września. Ale to jednocześnie uświadamia nam, bo tematem tegorocznego spotkania właśnie dzieci i młodzieży, tych różańcowych, będzie również nawiązanie do zbliżającej się setnej rocznicy objawień fatimskich. I moi drodzy, no, nie możemy o tym zapomnieć i od razu na tym etapie tylko proszę o wrażliwość na te informacje, które będą jeszcze się pojawiały, które zostaną przekazane dziekanom we wrześniu, które zostaną przekazane księżom proboszczom w październiku na odprawach i spotkaniach rejonowych. Już one będą bardziej doprecyzowane, yy, będą związane z bardzo konkretnymi różnymi rozwiązaniami, ale jesteśmy w, jakby w finale wielkiej nowenny przed stuleciem objawień fatimskich. Nabożeństwa, czy w ogóle świętowanie pierwszej soboty, kult Niepokalanego Serca Matki Bożej jest niesamowicie tutaj istotny i ważny. I tutaj bardzo serdecznie do tego zapraszam, tym bardziej, że w najbliższym roku również jeszcze oprócz tego, o czym wszystkim, co tu mówimy, co ksiądz arcybiskup też zaznacza, są takie programy nakładkowe, stajemy wobec dwóch niesamowicie ważnych momentów w naszej diecezji. Po pierwsze, w marcu dwudziesta piąta rocznica powstania diecezji.
Jest już pewien pomysł, w jaki sposób świętować tę rocznicę. Proszę o wrażliwość. Pewien finał będzie dwudziestego piątego marca, ale to się rozpocznie trochę wcześniej. Finał będzie w katedrze, ale wcześniej będą parafie, będą dekanaty i tutaj wasza otwartość, wasze, wasze zaangażowanie jest chyba oczywiste. I serdecznie do tego zapraszam. Powtarzam, szczegóły będą wspominane. A to wszystko między innymi będzie również wplecione już od okresu Adwentu w naszej diecezji i też z zaproszeniem do przeżywania w wymiarze każdej parafii w dekanatach jako przygotowanie do wydarzenia, które rozpocznie się w naszej diecezji za rok trzeciego września, trzeciego września, drugiego września, przepraszam bardzo, w pierwszą sobotę września, mianowicie w naszej diecezji rozpocznie się peregrynacja kopii cudownego obrazu jasnogórskiego. I tutaj już wiemy, że każda parafia będzie miała swój czas, swoje dwadzieścia cztery godziny. To kalendarium już jest gotowe, proboszczowie już je znają, zostanie to jeszcze, powtarzam, w czasie tych spotkań teraz jesiennych, październikowych jasno przypomniane, ale też jakby z perspektywy przygotowania się do tego dzieła, a potem przeżycia tego dzieła. I to, co chciałbym tutaj na zakończenie tylko przywołać, to, co już mówiłem tutaj wielokrotnie, dziękując Wam za Waszą otwartość i serdeczność, za Wasze zaangażowanie, zapraszam do tego zaangażowania i tej otwartości na przyszłość, na te najbliższe miesiące i lata. A moje osobiste doświadczenie szkolne z wczorajszego dnia, kiedy byłem w mojej szkole, doprowadziłem do matury moją klasę i teraz będę od pierwszego uczył pierwszą klasę gimnazjalną. Ksiądz Kazimierz zrobił duże oczy. Tak, księże Kazimierzu. W każdym bądź razie, ale do czego dążę? Byłem wczoraj na spotkaniu odpowiedzialnych grup zespołów, zespołów nauczania i właściwie od razu pani dyrektor i inni moi koledzy i koleżanki mówią, no niech ksiądz biskup opowie, jak to było w tym Krakowie. I teraz do czego dążę? Bo zobaczcie, myślę, że to jest również jakby taka sytuacja i wielka, wielka szansa, żeby oczywiście nie przedobrzyć, ale jednocześnie, żeby właśnie gdzieś spróbować, może wydobyć właśnie to bogactwo, które było w naszej diecezji, które było w naszych parafiach. Poprosić może nawet nasze dzieci, naszą młodzież, rodziców. Może w obecnej sytuacji, jak każdy ma gdzieś tam jakiś aparat w telefonie, w smartfonie czy gdzieś, to tych zdjęć są miliony w naszej diecezji. Jeżeli chodzi o to, co się dokonywało w różnych miejscach, ja tylko taka, taka lekka sugestia, to pewna taka, takie zaciekawienie, a jednocześnie pewna satysfakcja, że uczestniczyło się w czymś ważnym, ona jest. Nie zmarnujmy tego.
I życzę Wam, moi drodzy, radości, entuzjazmu i samych zadowolonych dzieci. A jak już sprawdziłem, pani Krystyna mówi, że koniec roku to po dwudziestym pierwszym, to dwudziestego trzeciego czerwca będziemy mieli koniec roku. To już przecież niespełna dziesięć miesięcy. Szczęść Boże.